Też macie wrażenie, że rok 2020 i 2021 trochę zlały się w jedną całość? Nic dziwnego, w końcu to kolejny pandemiczny rok, ale też kolejny rok, w którym króluje e-commerce. Zanim wjedziemy w ten 2022 rok, podsumujmy sobie krótko, co działo się w branży w 2021. Zapraszam. Zacznijmy od tego, co lubimy najbardziej, czyli liczby i statystyki. Chyba nie muszę Was przekonywać, że e-commerce niesamowicie rośnie, ale czy wiecie, że w tym roku przekroczyliśmy liczbę 50 tysięcy istniejących w Polsce e-sklepów? Na czysto powstało aż 6300 nowych e-commerce'ów. Na początku tego roku, według statystyk, rynek był wart aż 100 miliardów złotych i cały czas ma tendencję wzrostową. A jak obstawiacie, jak Polacy najchętniej płacili w tym roku? Nie zaskoczę Was chyba mówiąc, że po raz kolejny królował BLIK. Tylko w okresie wakacyjnym Polacy wykonali aż 200 milionów transakcji Blikiem o łącznej wartości 27 miliardów złotych. Pod koniec trzeciego kwartału liczba aktywnych użytkowników BLIK wynosiła 8 milionów 600 tysięcy. To nie jedyna dobra wiadomość od Blika w tym roku. W listopadzie premierę miał BLIK zbliżeniowy, co oznacza, że już teraz klienci 6 polskich banków mogą płacić Blikiem zbliżeniowo w standardowych sklepach. A co z trendami w tym roku? 2021 upłynął m.in. pod hasłem Social Commerce, co oczywiście zauważyliśmy i wspólnie z KodaBots stworzyliśmy chatbota z płatnościami BLIK. Właśnie dzięki temu już teraz swoje ulubione klapeczki Kubota możecie kupić bezpośrednio w Messengerze. Dość zauważalna w tym roku była też tendencja proekologiczna marek. Przykładowo InPost dał swoim klientom możliwość bezpośredniego zwrotu opakowań, a także rozpoczął budowę sieci stacji ładowania do samochodów elektrycznych. Mamy nadzieję, że w kolejnych latach e-commerce będzie jeszcze bardziej zielony. Kolejną tendencją było otwarcie się banków na fintech. I tu również doskonale wiemy, o czym mówimy, bowiem w tym roku udało nam się sfinalizować współpracę z bankiem Pekao, dzięki czemu już niedługo będziemy mogli Wam zaoferować jeszcze ciekawsze rozwiązania. A propos Tpaya, dla nas to również był bardzo dobry rok. Udało nam się powiększyć zespół niemal trzykrotnie i cały czas rekrutujemy. Jeśli więc fintech to branża, w której czujecie się jak ryby w wodzie, to wpadajcie na rekrutację. A propos rekrutacji, w tym roku przeprowadziliśmy się też do nowego biura. Jeśli więc sama branża Was nie przekonuje, to może widok z 17 piętra na przepiękny Poznań przekona Was do pracy u nas. Zapraszamy! W tym roku to wszystko. Życzę Wam dużo spokoju w te święta i kolejnego jeszcze lepszego 2022 roku. Do zobaczenia!